Dzień dobry, witam serdecznie. Eee, dziś do sprzedania Mitsubishi Colt dla odmiany. No tych Coltów też tam kilka już w tej historii moich filmów się przewinęło. Ale ten jest wyjątkowo super, powiem tak, no zawsze kurczę mówię, że wyjątkowo, że jakoś coś takiego, ale on ma przebiegu sto trzy tysiące kilometrów. Eee, więc to jest po prostu bajeczka. Eee, miał jednego właściciela w Niemczech, był sprowadzony z Niemiec. Mam tam skserowany, ponieważ do Wydziału Komunikacji już jest zarejestrowany samochód, więc do Wydziału Komunikacji wszystkie niemieckie dokumenty poszły, ale mam skserowany ten, ten, ten duży brief tak zwany i tam jest liczba właścicieli i tam jest zero, czyli to jest pierwszy właściciel. Jakby było jeden, to było już dwóch właścicieli i tak dalej. I to jest tam jakby mam, mam, mam tą kserów, tą kserówkę do wglądu, że tak powiem. No autko, co mogło się popsuć przy stu tysiącach Mitsubishi, no, takim bezawaryjnym z silnikiem jeden trzy. To jest rocznik dwa tysiące ósmy, silnik jeden trzy na łańcuchu, dziewięćdziesiąt koni, dziewięćdziesiąt pięć koni on chyba ma tam, już nie pamiętam, wszystkie szyby w oryginale. No auto super, powiem tak. W środku jest jak nówka, zaraz zresztą zobaczymy. Odpalamy, bo to nie ma co, co tam, że tak powiem, gadać. Jest klimatyzacja, jest wszystko, co potrzeba tak naprawdę tutaj w tym samochodzie. Są elektryczne szyby, elektrycznie sterowane, podgrzewane lusterka, klimatyzacja taka półautomatyczna wręcz, bo tam nastawiamy jakieś temperatury, też nie działająca oczywiście, wszystko elegancko, pięknie działa. Kurna, mam takie brudne łapska, że nie, nie będę wtykał już w ten ekran, ale no niestety tak, <laughs> taka robota jest tutaj, że tak powiem, przy myciu, szorowaniu tych aut. Eee, radyjko z M P trzy i z AUXem takim tutaj, że, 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 że właśnie sobie można podłączyć jeszcze telefonik, czy tam jakieś inne źródło e, muzyki i sobie słuchać. E, działający wyświetlacz piękny, elegancki, bo, bo czasami to jest taka ich przypadłość, że czasami um, to nie działa. Piękna szara podsufitka. No w ogóle auto genialne. Za chwilę zobaczycie Państwo w środku to auto, za chwilę tam pod maseczkę pójdziemy na zewnątrz. <laughs> Po prostu bajka, kurczę, taki, taki sobie rarytasik wyrwać, to jest naprawdę fajnie. Tak jak mówiłem, tam sto trzy, czterysta osiemdziesiąt, sto trzy i pół tysiąca. No to jest po prostu bajeczka, tak jak ja to lubię. Fotel kierowcy w ogóle bez śladów zużycia. Fotel pasażera to samo, zresztą z tyłu tutaj też, tu z zewnątrz co on jest wyposażony w alufelgi. Bardzo ładne, z bardzo ładnymi letnimi oponami, ja zimowych, bo tego nie mam. Eee, samochód dopiero co wycierany, że tak powiem, był, bo znowu taką pogodę mamy zmienną.
Tylne tutaj tak samo, no tu jakaś tam delikatna chyba plamka, czy jakiś tam okruszek, ale tak naprawdę no, jest w stanie no, no fabrycznym to praktycznie te, te, te fotele i to, to wszystko, te, co jest wewnątrz. Z zewnątrz jakieś ślady używa-, użytkowania ma, ponieważ cały ten, to życie miała go kobitka. Pani, przepraszam, bo żeby ktoś się nie przyczepił. A, nawet ten bagażnik tutaj z tyłu, no jest kurde nówka. Naprawdę, no tam kilka śladów jakichś użytkowania z zewnątrz ma, ale no jak ktoś się chce czepiać, dwa tysiące ósmy rok samochód, no ta ciemna szyba, nie wiem czy mówiłem już, alufelga, ciemne światła, tak to, to jest fabrycznie przyciemniane na pewno. I te szyby, i te lampy, bo zaraz jeszcze przejdziemy do przodu, ma takie piękne, ciemne lampy, które są w środku czarne, normalnie są srebrne, a tutaj są w środku czarne i to jest na pewno fabrycznie. To tak jest, tak one wyglądają z obu stron. No, robi wrażenie ten samochód, no jak na takiego miśka małego, no to robi wrażenie super, no naprawdę, no świetne. Ja, ja ich kilka miałem, ale to no, takiego egzemplarza jeszcze nie miałem, o tak powiem. Nie ujmując oczywiście tamtym, bo były świetne, ale ten jest no wyjątkowo fajny. Zaraz tutaj cykniemy sobie pod maseczkę. Normalny, niemyty, niefugowany silnik. Eee, suchy, nowy alternator, jak widać. Eee, no nie wiem, co tu jeszcze chcieć. To tak naprawdę no, no, no nie ma bardzo co już tutaj, że tak powiem, eee, wydziwiać z tym samochodem. Eee, rocznik dwa tysiące osiem, jeden trzy, benzynka, żeby też już nie było wszystko wiadomo. Eee, cóż, no pięć minut filmu chyba starczy na takie małe autko. Eee, małe super autko, <laughs> tak powiem. Zapraszam serdecznie wszystkich tych, którzy taki miejski, jesteśmy w Warszawie, więc miejski samochód na pewno by się taki przydał. Pięciodrzwiowy. Eee, z, z takim przebiegiem Mitsubishi to będzie działać i działać. Zapraszam serdecznie jeszcze raz, pozdrawiam, dziękuję za e, oglądanie.